Witam bardzo serdecznie, Shopee zarób na promocji, czyli jak zwykle mój geniusz, to co wymyśliłem teraz na dniach i chciałem to zaprezentować właśnie tutaj na YouTubie. W Shopee istnieje taka promocja, minus 15 zł za zamówienie za 20 zł. Cały myk polega na tym, aby z tego korzystać non-stop. Jak to robić? Zakładamy nowe konto na nowy numer, zakładamy nowego maila, szukamy przedmiotu i składamy zamówienie. To, co Ci jest potrzebne, to są startery Orange'a. Idziesz do Żabki, zakładasz sobie taki starter Orange'a, tworzysz nowe konto właśnie na Shopee i korzystasz z tego kuponu, który jest na razie aktywny, nie wiadomo jak długo będzie aktywny, szczególnie jak wypuszczam taki film, no to ktoś z Shopee może też to zobaczyć, że można tego używać non-stop. Dobierasz sobie adres jakiś, na który chcesz dostawę. Warto czasami troszeczkę zamieszać z tym adresem, żeby Shopee nie widziało, że to jest ten sam adres. Jak mieszkasz na ulicy przykładowo Żeromskiego, no to wpisz sobie Żeromskiego bez Z i tak dalej, i tak dalej. Zamów sobie czasami na dziewczynę albo na babcię, ciocię, nie wiem, jakiś inny adres. Szukasz generalnie produktu za równe 20 zł, dostawę masz za darmo i 15 zł zniżki, czyli płacisz 5 zł. Można kupić sobie właśnie jakieś akcesoria do domu, przykładowo jakieś oleje do samochodu. Jest bardzo dużo tych rzeczy. Można kupić też jakieś batony, bo tam są takie promocje, że 15 batonów za dwie dychy, po tym kodzie masz 5 zł za 20 batonów, czyli takie przekąski na imprezki. Myślę, że fajna opcja. Takie startery na Allegro, jak możesz sobie sprawdzić, kosztują 3,70, czasami 4 zł, więc dodatkowo możesz taki starter wykorzystać właśnie w tym, co tłumaczę w darmowym e-booku, do zamawiania dwa razy taniej jedzenia, ale jeśli ten temat Cię interesuje, to już musisz odebrać darmowego e-booka na mojej stronie. Tam pokazuję, jak na Uber Eatsie zamawiać dwa razy taniej jedzenie, ale to już może dzisiaj nie o tym. No i generalnie można z tego korzystać non-stop. Potrzebny Ci jest nowy numer, nowy mail i dzięki temu korzystasz z tych minus 15 zł i zamawiasz sobie na adres właśnie jakieś produkty. Metoda płatności, jaką ja zalecam na Shopee, to jest Blik, no bo na Bliku nie idzie właśnie powiązania wykryć też, a jak płacisz jednak tą samą kartą kredytową, no to Shopee to widzi, a na Bliku no to myślę, że Shopee nie jest w stanie tego zweryfikować. Zresztą Blikiem możesz płacić z każdego banku, więc jeśli masz kilka kont bankowych, no to możesz rotować też tym dowolnie. No i taka moja właśnie tutaj sugestia, jak można sobie na Shopee zaoszczędzić. Też widziałem, jeśli chodzi o białka i odżywki, też są niektóre za 20 zł na Shopee wrzucone, więc 5 zł możesz zapłacić za takie właśnie produkty odżywcze. Jest sporo tego, warto sobie przejrzeć. Może znajdziesz jakiś produkt dropshippingowy, który będziesz używał do sklepu za 20 zł, czyli to jest jakieś 5 dolarów, czyli będziesz płacił 5 zł zamiast 5 dolarów, więc fajna oszczędność. Polecam sobie to przetestować. To, co Ci jest potrzebne, jak powtórzę po raz trzeci, to jest numer oraz mail. Maila wiadomo jak założyć, numer możesz sobie kupić na Allegro za 3 zł, czyli finalny koszt produktu wyjdzie Ci tam 8-9 zł. Jeszcze jest jedna metoda, jak te numery mieć za darmo, ale tutaj może nie o tym teraz. Także zapraszam do sprawdzenia jeszcze mojego kanału. Filmy dodajemy codziennie o 12 do końca roku. Warto sprawdzać, warto odebrać e-booka. Pozdrawiam i widzimy się już jutro.